Urodzić się w nieświadomości, żyć w świadomości, umierać bez świadomości, urodzić się, nie mieć żalu, żyć w żalu, umierać bez żalu, urodzić się, kochać wszystko, żyć w miłości, umierać bez miłości, urodzić się, nie myśląc dar, żyć, nie myśląc kara, umierać, nie myśląc nagroda. Pierzyna z białego puchu dokładnie przykryła wszystko i wszędzie. Cisza. Głucha cisza wlewa się z hukiem w uszy nasłuchujących świadków historii. Niemówiące drzewa, buki i graby, które w swej dostojności skrywają ból, łzy, krew, nie szumią. Tylko wiatr przemyka się chyłkiem pomiędzy nimi, wydobywając z nich srogi pomruk. Gdzieś między krzakami ślady dzikiej zwierzyny i ta cisza, potworna cisza. Jakby przyroda bała się mówić, jakby nikt nie chciał pamiętać, jakby zatrzymał się czas.
Tak, to prawda. Właśnie tutaj, dwudziestego ósmego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, a więc sześćdziesiąt dziewięć lat temu, zatrzymał się czas. Huta Pieniacka położona była na bardzo malowniczych terenach. Przy drodze między hutą a Majdanem występowały niezwykłej urody źródła, tak zwane sine oko i chowańce, zapełnione wodą w kolorze turkusowym. Jak na owe czasy wieś była dość zamożna i dobrze się rozwijająca. Były tam kościół, szkoła i świetlica wiejska. Mieszkańcy trudnili się głównie rolnictwem i hodowlą. Wieś była samowystarczalna, gdyż mieszkańcy trudnili się również ciesielstwem, kowalstwem czy bednarstwem. Życie w Hucie Pieniackiej toczyło się jak w każdej z tysięcy polskich wsi na tych terenach. Nadszedł jednak ranek.
dwudziestego ósmego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku dwa bataliony czwartego Pułku S S Galizien, złożone z ukraińskich ochotników służących pod niemiecką komendą, dokonały masakry ludności polskiej we wsi Huta Pieniacka, położonej w powiecie brodzkim na Tarnopolszczyźnie. Była to zemsta za ostrzelanie kilka dni wcześniej przez samoobronę wsi esesowskiego patrolu wziętego za bojówkę U P A i zabicie co najmniej dwóch żołnierzy. Kiedy samoobrona odkryła pomyłkę, stało się jasne, że Niemcy dokonają pacyfikacji Huty Pieniackiej, tym bardziej, że wiadomo było, że wieś współpracuje z sowiecką partyzantką. Pacyfikacje te zazwyczaj polegały na rozstrzelaniu części ludności męskiej. W związku z tym A K wydała rozkaz niebronienia wsi i ukrycia się mężczyzn w lesie. Niestety rozkaz ten przyszedł za późno. Część mężczyzn nie zdążyła uciec, a wieś bez walki opanowali galicyjscy esesmani. Popychając, bijąc i dźgając bagnetami, wszystkich mieszkańców huty spędzono do kościoła, a następnie wyprowadzono po kilkadziesiąt osób i palono żywcem w chatach i stodołach. Relacje nielicznych ocalałych świadków są wstrząsające. Ze wspomnień Wandy Gośniowskiej. Wyszłam z kościoła z ostatnią grupą dziewcząt. Widok, jaki ukazał się moim oczom, był przerażający. Wokół płonęły budynki. Słychać było przeraźliwe krzyki palących się ludzi. Wyły psy. Zewsząd unosił się swąd palonych ciał ludzkich i bydła. Konwojujący nas ukraińscy esesmani popędzali nas, szyderczo śmiejąc się: wrze prapała wasza Polszcza, to je wasza Polszcza. Podaje się liczbę ofiar masakry od ośmiuset do tysiąca dwustu osób. Według ustaleń polskiego I P N-u do masakry przyłączył się kureń U P A oraz paramilitarne bojówki złożone z ukraińskich cywilów. Wracających z akcji esesmanów w sąsiedniej wsi Pieniaki przywitała brama triumfalna wystawiona przez ukraińską ludność. Matko Boża, Królowo Korony Polskiej, Królowo umęczonej ziemi wołyńskiej, podolskiej, ziemi lwowskiej, lubelskiej, umęczonej ziemi Kresów Wschodnich.
Przyjmij do siebie dusze niewinnych istnień ludzkich, weź w matczyne dłonie duszyczki dziecięce, rozdeptane z nienawiścią butem hajdamackim. Przyjmij sługi wierne kapłanów Twoich, pełniących służbę na posterunku do końca, którzy z ostatnim tchnieniem na ustach umarli z Twoim imieniem. Ochroń matczynymi dłońmi żywcem palone w ogniu kobiety w bólu, ściskające swe dzieci w ramionach. Niech męka ich nie pójdzie na marne, a tym, co przeżyli, wygnanym z ziemi ojców i dziadów, daj siłę ducha, ból z pamięci usuń, ześlij trud przebaczenia, lecz nie zapomnienia. Dzisiaj nie ma już śladu po tej polskiej wsi. Tak jak nawoływał jeden z oprawców, palono i zniszczono wszystko tak, aby nie został kamień na kamieniu. Obecnie na środku Wielkiej Polany, w miejscu straszliwej zbrodni, stoi odsłonięty w dwa tysiące piątym roku staraniom Rady Ochrony Pamięci Walk i Męczeństwa oraz rodzin zamordowanych pomnik upamiętniający ludobójstwo. Od kilku lat na miejscu kaźni Polaków odbywają się uroczystości upamiętniające ludobójstwo naszych rodaków dokonane przez oprawców ukraińskich i S S Galicjan. Nie inaczej było i w tym roku. Na naznaczone przez czas i historię miejsce przybyli wszyscy ci, którzy chcieli oddać cześć spoczywającym w bezimiennych grobach mieszkańców Huty Pieniackiej. Modlitwę za ofiary ludobójstwa poprowadzili kapłani prawosławni i ksiądz proboszcz z Brodów.
Ostatnią częścią uroczystości było złożenie kwiatów i zapalenie zniczy. Konsulat Generalny R P we Lwowie dołożył wszelkich starań, aby umożliwić dojazd do pomnika na miejsce dawnej miejscowości. Władze lokalne odśnieżyły drogę do Huty Pieniackiej. Ostatni odcinek szlaku przez las większość pielgrzymów z obwodu lwowskiego i z Polski pokonała na kilkudziesięciu saniach. Powoli i dostojnie zapada zmrok. Wsiadamy do oczekujących sań. Odjeżdżamy. Tajemnica tych straszliwych wydarzeń zostaje za naszymi plecami. I znowu ta cisza. Cisza przerywana parskaniem ciągnących sanie koni. Śnieg skrzypi pod płozami i więcej nic. Jakby przyroda bała się mówić, jakby nikt nie chciał pamiętać, jakby zatrzymał się czas. I nagle przebłysk myśli i pytanie: czego zazdroszczę ludziom, którzy pochodzą z Kresów, z dalekiej Ukrainy, Wołynia? Zazdroszczę im korzeni, zazdroszczę im ciszy. Jakby przyroda bała się mówić, jakby nikt nie chciał pamiętać, jakby zatrzymał się czas. Może kogoś te słowa zdziwią. Nie zdziwią jednak tych, którzy mają wrażliwą duszę. W szumie czerwonych malw i drobnych liści brzóz nie usłyszysz bólu. W szumie zielonej trawy i śpiewie ptaków nie usłyszysz żalu. W rechocie żab i klekocie bocianów nie usłyszysz wspomnień, bo nie ma już tych czerwonych malw i soczystej trawy, bo nie ma już tych żab i bocianów, i ptaki śpiewają inaczej, i liście brzóz drżą inaczej.
Tylko nasze serca bolą, tylko nasze serca płaczą, tylko nasze serca trapią wspomnienia. Na ten ból nie ma lekarstwa. Na te łzy nie wystarczy chusteczek. Na te wspomnienia brakuje słów. Boże, nie zabijesz bólu, który narodził się w jego przeżywaniu. Boże, nie wytrzesz łez, które płyną nieustającym potokiem. Boże, nie zatrzesz pamięci, którą wyryły w sercu krzyk i lament. Boże, gdybyś tak bardzo chciał, przecież mógłbyś. Dlaczego nie chcesz? Pokornieję więc. I widzę, jak zamieniasz nasze życie w przeżywanie tych bolesnych chwil. Jak zamieniasz nasze życie w rzekę, która wzbiera się i opada. Jak zamieniasz nasze życie w ciszę, która krzyczy. I tylko tępe odgłosy pachnących malw przypominają szczególność tych chwil.